Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Duke Nukem dwa i... i... A, dobra, pamiętam jeszcze sterowanie. I to wygląda znajomo, nie wiem dlaczego. Nie było mnie tutaj wcześniej chyba, raczej, raczej. Ehm, co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć to, że jest straszne zamieszanie, nie ma mnie w domu od tygodnia. E, I te filmy za chwilę powinny lecieć już włączone. O! O! Mówcie mi, że to będzie taki boss. Jedziemy z dziadem. Jest! <laughs> I co? I tyle? O kurczę, ale ten... Damn, it's lifting off. Maybe I could stick out my thumb. No way to shoot my way in there. Aha, no way to shoot my way in there. Got a book and grab on somehow. As, as it heads for the vacuum, vacuum of space, I'm so screwed. Serio? To była ostatnia plansza? No to proszę Państwa, szalej, szaleństwo. Tego, tego, tego jeszcze nie grali. Tego, tego, tego naprawdę jeszcze nie grali. Ja wam dziękuję za uwagę, hej! A sobie pogadam. Miałem taki piękny plan. Powiedzieć e, o tym, że mnie nie ma od tygodnia i że, że trudno mi było cokolwiek nagrać i w ogóle i nie mam czasu. A tutaj ile? Minuta? Ten film będzie miał minutę?